W tym odcinku poprzednim daliśmy tytuł 200 koni w żuku. Czy to się uda i tak dalej. No to ten odcinek będzie miał tytuł jednak 300 koni w żuku. No okazuje się, że się zmieści V8. <laughs> Kurczę, no jak nie teraz, to kiedy? No szkoda życia na czekanie na V8 w żuku. Robimy to od razu.
Bardziej mi się wydaje, że bezpiecznie będzie w ten sposób zrobić niż... Czyli tak jak powiedzmy zbudowanie przodu z klatki, z kielichami, tak jak masz powiedzmy w dragsterze albo w jakiejś tam dobrze wymodzonej wyścigówce. Mocowanie, już wymyśliłem mocowanie, prawdopodobnie, ja to chyba, wszystko chyba w AutoCADzie też obrysuję, żeby może to tak takiego laserowego wycięcia, żeby to miało ręce i nogi, ładnie to wyglądało później do pospawania.
No dobra, słuchaj, działajmy, to my wpadniemy do ciebie nagrać już wyciąganie silnika za niedługo. Tam za jakieś 1,5-2 godzinki.
No to, no dobra, to ja to zaraz ten, okej, ja to zaraz przygotuję wszystko, żeby już to ustawili na podnośniku.
Dam znać, jak będziemy ruszać. Dobra. Dobra. Super. To do zobaczycha, dzięki, cześć.
No dobra, no to hej.
Zginiemy tam.
<laughs>
Czym jedziemy?
Jedziemy naszym nowym wozem bojowo-wyścigowym, czyli E90 z breloczkiem handlarza.
Karawanem.
Proszę bardzo. Się siadamy, lecimy, zobaczymy, czy to odpali. O, ktoś nim jeździł, jak byłem w Stanach, bo jest fotel przestawiony. Przyznać się kto.
<laughs> Ciekawe, czy paliwo jest, poczekaj.
Jak to się odpalało? Tak i tak. No paliwo, kurde, był chyba pełny bak, jak wyjeżdżałem.
Nie było. Nie było.
No nie wiem. Szkoda, że stanu licznika nie spisałem. Nie wiem, czy wam pokazywałem i się chwaliłem, bo przybyła gałeczka M pakietowa.
Modyfikacja. Ty, a ten fotel fajnie trzyma.
No bo to jest Sport Zice, jeszcze masz regulowane boczki.
Co ty gadasz?
No.
Nie wolałabyś Passatem jechać?
Kurczę, powiem ci, troszeczkę się stęskniłem już za 90. A sezon się zbliża wyścigowy, więc trzeba zacząć tym jeździć na co dzień.
Ale szwagier, nie szkoda tego. Zobacz, jakie to wszystko jest ładne. To jest jak nowe auto.
No, naprawdę.
Po co to rozbierać?
No wiesz, no to wszystko zostanie tutaj. Decha wraca. Nie będzie podłogi, wygłuszeń.
To ma 220 nalotu.
Tunel musi być. Nie, całe.
Powiem ci, że szkoda. Szkoda to rozbierać.
Zajebista, nie?
No.
I pamiętajmy, że kosztowała całe 13 tysięcy złotych.
Kurde, to takie auto za 13 koła.
No naprawdę, nawet jako zwykłe auto daily. Jak z tym żukiem już się nie mogę doczekać.
Ja już bym jeździł. Chętnie bym już pojeździł.
No ja też. Kurde, tak coraz bardziej się boję, czy zdążymy na ten rajd koguta, ale może się uda. O matko, jak mnie zarzuciło. Co tu się stało?
Ale ślisko, co?
Kurde, szatan jest tego E90. Niechcący, naprawdę, lekko puściłem sprzęgło za szybko.
No. Nie posypują dróg.
Przepraszam.
Wiesz, jak najłatwiej poznać, że Bourbon jeździ autem?
No.
Radio Campus jest nastawione. <laughs>
<laughs> Wydało się, kto mi jeździł, jak mnie nie było. W międzyczasie.
O, zobacz, Mieciu coś grzebie.
Ohoho, Mieciu coś robi. Jest dobrze.
Zobacz, już podniesiona, coś robi, faktycznie coś robi.
Siema. Dzień dobry.
Siemandero. To już sobie wstawiłeś automat do kawy na takie dłuższe, zarwane noce?
Specjalnie dla was. Dzień dobry.
<laughs> No i jak oceniasz stan?
Stan? No praktycznie jak nowa. Czegoś takiego nie widziałem. Jedyne miejsce z korozją jest tutaj. Jakieś uderzenie prawdopodobnie było kiedyś. A tak to jest...
Szkoda rozbierać?
No szkoda, szkoda. No ale już zaczęliśmy, więc dokończmy.
Przyciszymy radio? O, jeszcze może ten, bo znowu będzie tle. Radio Campus?
Dokładnie.
Mamy takiego jednego, co słucha. I nam...
Tak? Nie.
A to może ten jeździł twoją BMW.
To... <laughs>
Nie, nie, nie. Nie WMB. Jedyne, co tu jest takim naprawdę mankamentem, to wszystkie plastiki. Wszystko dotkniesz, pęka po prostu jak szkło. No ale to Hiszpania.
No bo Hiszpania. Ciepły klimat.
Wnętrze też jest trudne, znaczy staram się rozbierać, żeby nie porozpierdzielać tego wszystkiego, ale dużo plastików niestety się sypie.
No.
Myślę o tym ABS-ie to coraz bardziej i mocniej. Niwomat z tyłu też by został. Nie wiem, czy jeśli nie zastosujemy kolumny kierowniczej, nie uda nam się zrobić nawet kontroli trakcji.
Niepotrzebna. <laughs>
Niepotrzebna, też mi się tak wydaje, nie, ale na pewno ABS na pewno będzie
Line assist, tak?
ABS fajnie.
działał. ABS na pewno będzie działał.
No i tempomat, nie? Fajnie jakby działał.
Aktywny.
Bo tu jest tempomat.
Tempomat oczywiście jest, nie ma tempomatu.
Nie ma? A, ale to można łatwo dołożyć, nie?
Nie ma tempomatu, ale kierownicę mam z tempomatem, więc łatwo to jest dołożyć bez problemu.
Ale kierownicę wiesz, że musimy zostawić oryginalną, żukowską.
Ale to zrobimy na przełączniki, po prostu się przeniesie gdzieś na zasadzie, wiesz, tak, to nie problem.
Nie no, spoko.
Akurat sterownik ten odczytuje tempomat, dodaje się jeden kabel tak naprawdę.
No. Chciałem wam bardzo podziękować za bardzo pozytywne przyjęcie pierwszego odcinka z tego projektu i dostajemy bardzo mnóstwo wiadomości od osób, które robiły projekty na Żuku, bo to nie jest jakiś pionierski projekt. Sporo osób już zrobiło projekt z Żuka z silnikiem BMW, nawet z V8. Bardzo dziękujemy za mnóstwo wiadomości na maila, na Insta do nas piszecie, wysyłacie zdjęcia, filmiki, chęć pomocy. Naprawdę super, nie spodziewałem się takiego odzewu. Przepraszam, że jeszcze się do nikogo nie odezwałem, bo jest bardzo dużo rzeczy na głowie, ale na pewno się odezwiemy. Chętnie skorzystamy z waszej pomocy, rad i tego, żebyśmy nie popełniali jakichś tam błędów przy budowie, bo wiadomo, że to jest karkołomny projekt i być może nawet uda się jakoś z którymś z was umówić i podjechać, obejrzeć tego waszego Żuka, któregoś z tych projektów. Także jeszcze raz dzięki. No a my wracamy do gry, tak?
Dokładnie.
Bo trochę tych projektów jest. Mówiłeś, że też pooglądałeś troszeczkę, tak? Tych zdjęć, filmów.
Chyba wszystko, co znalazłem w necie, tak. Jakieś wnioski mam, znaczy pierwszy plan wycięcia tego przodu był brany u nas, tak, ale zupełnie mija się z celem, jednak dospawanie konstrukcji rurowej i sztabowej, tam żeby jakieś sztaby zrobić do kielichów, zrobić własne kielichy na zasadzie oklatkowanego samochodu.
Tak. Aha. Okej.
Wytrzyma to chyba lepiej niż coś takiego, łączyć to z ramą żuka.
Pytanie jest takie, bo jak zapewne wszyscy wiedzą, ja zawsze marzyłem o Żuku V8.
Kiedyś rozmawialiśmy, że będzie ciężko z V8, z miejscem, ciężko zmieścić, ale okazuje się, że nie jest jednak ciężko.
Się okazuje, że nie. I co, chciałbyś to aut?
Nie, ja już nie wiem, co bym chciał. Ja wiem, że zmiana projektu w czasie projektu to nie jest dobry pomysł, ale moje pytanie brzmi następująco. <laughs> Czy jak robimy swapa na M52, czy może zróbmy to, zobaczmy jak to działa przy tych 200 koniach, czy się to będzie sprawdzało, czy później będzie dużo roboty, żeby zrobić swapa na M62.
Znaczy nie wiem dokładnie, jak będziemy mieli wysoko ten silnik, jeśli zostaje na tej ramie, czyli będziemy musieli znaleźć cały przedni wózek z V8, jest inny, tak? Jest inny wózek, jest inny układ kierowniczy, jest przekładnia ślimakowa.
No właśnie.
Jak dobrze bym poszukał u siebie w garażu, coś takiego powinno u mnie leżeć. I 4.4 też powinno u mnie leżeć, M62 bez wanosów, więc...
No nie, jeszcze bez wanosów.
Bez wanosów. Znaczy no jest słabszy rozrząd, ale jest bez wanosów.
No, ale...
Gdzieś też na pewno mam taki silnik, wózek prawdopodobnie mam.
Kurde, żuk V8.
Ach, ten YouTube, co? Już wysyłał mi, zobacz, zobacz z V8, więc zobacz.
No bo nawysyłali mi filmików, tam taki piękny pomarańczowy jest żuk.
Się poprzewracało w dupie to jest.
No.
No dobra, to będzie decyzja jeszcze kilka.
Żeby ten samochód też nie był na każdym zakręcie no, narowisty za bardzo. Nie?
Dlaczego nie?
Dlaczego nie?
<laughs> Ja myślę tak, na trójce przy 120 chciałbym jeszcze, żeby dym z opon szedł, jak będziemy z łuków wychodzić. No.
I żeby w miejscu zawracał.
Decyzję podejmiemy przez parę najbliższych nieprzespanych nocy, ale no, znaczy decyzja już jest podjęta, no.
Mam pomysł. Nie wyrobisz się na rajd koguta, golisz brodę.
<laughs> Challenge accepted.
Dokładnie.
Sunew.
Suniu.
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 A jest napisane, znaczy chyba domyślam się, gdzie to jest produkowane, ale chciałem się upewnić. Nie.
Made in. Akurat trafił w krawężnik. China. Jak sytuacja na froncie?
Przygotowany żuk do zdjęcia karoserii, tak na 80%, a o której wy chcecie być?
Za 10 minut.
No dobra, no.
Zaszły pewne zmiany w tym kontrakcie, <laughs> jak to w Killerach dwóch, czy tam w Killerze było. No szkoda życia na czekanie na V8 w Żuku. Robimy to od razu. <laughs> Nie do końca jeszcze w to sam wierzę, ale jest dużo pomysłów. Mietek twierdzi, że się uda, więc my też twierdzimy, że się uda. Zobaczymy, czy się to uda przed rajdem Koguta już wykonać. Trzymajcie mocno kciuki. My również trzymamy za Mietka.
Zamietka brodę.
I za Mietka brodę, dokładnie.
Siemanko.
To zależy, ile tej mocy chcesz. No.
No ja chcę jak najwięcej, ale najlepiej, żeby było V. Ty miałeś coś robić, a nie telewizję oglądać.
To ja to muszę wszystko wyjąć z tego, bo mi się nie podniesie to do góry. Czy oczywiście wszystko muszę wypalić.
Jak wypalić?
Bo wczoraj podniosłem go do góry, żadna ze śrub mocowania karoserii do ramy niestety się nie odkręci, więc to wszystko będzie wycięte zaraz.
Aha.
Więc zająłem się przywiezieniem silnika i wszystkiego, co znalazłem do niego.
Jest silnik już?
Jest silnik, tylko że silnik jest na pace, ale możemy go i zobaczyć oczywiście.
No to pokaż to. Pewnie, że tak.
Przyjechał z całą kolekcją moich silników BMW.
Idealnie.
Z kawałkiem wydechu. No jest na końcu pierwszy wrzucony, bo był w sumie pierwszy stał.
No widzę. Aha.
Jest z wiązką, jest na elektrycznej przepustnicy. Znalazłem też pedał elektryczny, więc będzie pedał na elektryku, więc będzie też lepiej zrobić tempomat.
Powiem wam, że lekkie ciary mi przeszły, jak to zobaczyłem, że my to chcemy do żuka wpakować. <laughs>
Że niestety pan mi wózki opóźnił, nie mogę się do niego dodzwonić do dzisiaj, więc na razie to wyjechało na takich wózkach i przednim zawieszeniu. Wszystko, co tu widzimy, kabelki będą zarządzały tym żukiem. Już wymyśliłem, że tą wiązkę żukowską po tym, co wczoraj zobaczyłem, nie będę tego przywracał.
Nie, to trzeba od nowa zrobić.
Pochowam moduły, będą schowane moduły, będą schowane puszki bezpieczników, wszystkie zasilania, które będę potrzebował. Wszystkie zasilania, które będę potrzebował, pójdę z zarządzania z GM-u, z BMW.
Zadecydowaliśmy, że wybieramy sześciobiegowego manuala
Z diesla.
z diesla, z E60, bo obecnie stosunek ceny do tego, co oferuje jakościowo ta skrzynia i dostępności, ewentualnie na podmiankę, jak się coś zepsuje, jest najlepszy.
No w sumie tak, no jest tego od groma, jakby nie było.
Nie?
To jeszcze wczoraj było porozkładane, ale dzisiaj to skitrałem, bo tu muszę zrobić miejsce na ramę. Ogólnie wiązki, czujniki, wszystko zostaje na belce. Kompresor jest. No, trzeba będzie później znaleźć miejsce, gdzie go schować i tyle. No tak jak mówię, ja wszystko opieram na wiązce BMW, czyli tak naprawdę w środku będziemy mieli E39, no.
No i fajnie, no bo załadu.
Wiązkowo. Mam nadzieję, że, przepraszam, mam nadzieję, że wszystkie przełączniki analogowe, które są na żuku, będą mogły załączać różne rzeczy w modułach z E39.
Jak ty to połączysz i to będzie działało, to...
No słuchaj, no jak na razie parę samochodów z moją wiązką jeździ, chyba się jeszcze nic nie stało, więc
No kurde, dużo naszych wyścigówek jeździ z twoją wiązką i się faktycznie nic nie dzieje.
to jest główne narzędzie do rozbierania żuczka tutaj prowadzone.
Więcej nie trzeba. I trzynastkę jeszcze, i płaski i przecinek.
I przecinak, i wszystko, nie? Bo zawsze też mamy problem, bo mamy bardzo dużą lodówkę. Taką na... Ile tam wchodzi? 12? No, z 16 butelek Prosecco nawet wchodzi tak na rozruch i różnych innych rzeczy, więc ona jest na 230 w ogóle ją podłączamy, więc
Aha, no dobra, bo tu jest taka sytuacja. Zrobiłbym na zasadzie jakiegoś niedużego akumulatora, który będzie odpalał ten motor.
tak, tylko do startu i wtedy jak na tamten nam się rozładuje, to i tak zawsze odpalimy, nie?
Do startu taka powiedzmy tam 75.
To tak jak mam w kamperze, w nowym kamperze, tak właśnie, więc telewizor wyrzucamy, bo i tak z niego nie korzystamy.
Dokładnie. Ten telewizor. Chyba że go tam zamontować z przodu. I wysuwamy tak jak w limuzynie.
Nie, to wiesz co, jakiś... Nie.
Rzutnik na suficie może taki.
Nie mamy czasu oglądać telewizji w Żuku, wiesz.
No i bardzo dobrze.
Inne atrakcje są. Tak, teraz to będą takie emocje, że nikt <laughs> nawet by nie dał rady filmu oglądać. <laughs> To film to będzie, wiesz, jeden wielki film i komedia teraz w tym Żuku.
Nie rozbierał tu dalej.
Wiesz, teraz będzie fajnie, bo do tej pory to tak na sztukę, na szybko zakładaliśmy jakieś wielkie głośniki i cokolwiek, byle zagłuszyć Andorię.
No cokolwiek.
A teraz będzie odwrotnie, nie <laughs> No tak, no niestety, taka jest prawda.
Zagłuszyć Andorię. Ale tego się nie da zrobić.
No i potwierdzam, nie pomagało nic.
To by nic nie dało, i tak by nic nie dało, i tak.
Jedyne takie wymaganie, które mam co do wydechu, żeby był na klapie, żeby w trasie go wyciszyć i żeby ział ogniem po prostu, nie?
Słuchaj, jeśli zrobimy klapę zaraz z połączeniem X-Pipe'a, więc będziesz miał ogień i hałas.
No i o to chodzi.
Tutaj zanim tu poskładamy do kupy, zrobimy wnętrze, to się tutaj pobjeździ go z parę razy.
No pewnie, ja już się nie mogę doczekać.
Zobaczy, jak to pojedzie, wiesz, czy to nie będzie...
Może nie być wnętrze, ja mogę na taborecie z Ikei jechać.
Mamy wprawę.
Mamy wprawę w tym, tak.
Znam temat. Kiedyś w słup prawie samochodem holowałem, mówię, kierownica spadła, spadłem z krzesła, akurat się z tyłu, a mnie holował i samochód wjechał prawie w słup.
No, lubimy sport ekstremalny wszyscy.
Dokładnie.
Wiesz, czego ja się jeszcze boję?
No.
To też już chyba o tym gadaliśmy. Jak my chcemy zrobić, no a teraz to będzie bardzo łatwo zrobić 200 plus na niemieckiej autostradzie, to przecież ta szyba nam na pewno wleci do środka. Będziemy w kaskach musieli jeździć chyba. Przecież ona się trzyma tylko tu na tej uszczelce, na klej.
Na kleju. Nawet chyba tu jest coś położone, ale fabrycznie nie ma kleju. Nie wiem, skleimy, zobaczymy, no. To słupek zmontujesz? Czy przedzieloną szybę?
Nie wiem.
Głupio będzie wyglądało, no.
Coś będzie trzeba wymyślić.
Coś będzie się...
No i tak mówiliśmy, że robimy klatkę prawdopodobnie, która będzie tędy szła, nie? Po wewnątrz.
Jeśli do środka.
Pierwszy poważny test VMAXa będzie na pewno wyzwaniem, jeśli chodzi o odwagę głównie. <laughs>
Pakę 70 chyba tamtym pojechali.
Tak? I nie wpadła mu szyba?
No właśnie, ona zaczęła wchodzić do środka.
Zobaczę, czy na tym to idzie, ale... Jeszcze. Dobra. Ja tą stronę widzę, tam też widzę. No to jedziemy. Jedź. Tak, opuść, opuść.
Uwaga.
Tak jakby kurę. Podnoś, panie. Spaść na nas nie spadnie.
Andrzej to je. No, tak czuję.
Nie je, ale wygląda
Czyli projekt trwa nadal z pewnymi istotnymi zmianami. Będzie V8. Powinno się to udać. No i co? Teraz wszystko w Twoich rękach. Do czerwca mamy w tym momencie, do samego rajdu Koguta mamy równe 4 miesiące.
Dokładnie. I już miesiąc zleciał cały, tak?
No, <laughs> no właśnie.
Odkąd mam dwa samochody. I nie wygląda to wcale, nie?
Na razie nie wygląda.
<laughs> Dokładnie. No najbardziej będzie wyglądał w ostatnim miesiącu.
Trzymam za słowo.
Zawsze tak wygląda.
No, czyli na początku czerwca zabierzesz się do roboty, na poważnie.
Zawsze tak wygląda. Tak jest.
<laughs>
Jeszcze wymyśliłem fajny patent na licznik, ale to później ci opowiem.
No dobrze, dobrze.